Słuchajcie, jest czas na to, by głosić Boże Słowo. Jak ja bardzo lubię czytać Słowo Boże, rozważać Boże Słowo, a później dzielić się tym, co Duch Święty wkłada w moje serce i powiem wam tak, nic nowego wam nie powiem absolutnie i nie mam zamiaru mówić wam nic nowego. Chcę wam głosić Boże Słowo, chcę wam mówić o tym, co jest dzisiaj ważne dla każdego z nas. Co jest bardzo ważne dla tych, którzy oddali swoje życie Jezusowi Chrystusowi i mimo to, że mają świadomość śmierci, że będą musieli tą ziemię opuścić przez śmierć, bo w inny sposób nie jesteśmy w stanie opuścić tej ziemi, w inny sposób nie jesteśmy w stanie przejść ze śmierci do żywota, jak tylko w ten sposób, że niestety będziemy musieli odejść z tej ziemi. Prędzej czy później będziemy musieli umrzeć. I my dzisiaj, drodzy bracia, drogie siostry, mamy nadzieję w Chrystusie, bezwzględną nadzieję w Chrystusie. Jesteśmy przekonani o tym, że w Jezusie Chrystusie mamy życie wieczne i Bóg chce, abyśmy tym życiem wiecznym rozkoszowali się już tutaj, żyjąc na tej ziemi, dlatego że powiedział w taki sposób: Królestwo Boże jest wśród was. Królestwo Boże jest wśród was. A więc to świadczy o tym, że już żyjąc na ziemi możemy doświadczać pewnego przesmaku bycia z Chrystusem, bycia z Bogiem. Możemy doświadczać pewnego przesmaku jedności z naszym Panem Jezusem Chrystusem. I to jest cudowne i to jest wspaniałe, że możemy przeżywać z Nim taką realną społeczność, kiedy czytamy Boże Słowo, kiedy się modlimy i wtedy, kiedy stajemy z kolan, jesteśmy przekonani, przeświadczeni, że spotkaliśmy się z naszym Panem, że mieliśmy wizytę u naszego Boga. Amen? Mieliśmy wizytę u naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Czy dzisiaj mieliście wizytę u Jezusa? Halleluja. Cudownie i wspaniale jest spotykać się z Nim. Słowo Boże mówi, i to chcę dzisiaj wam zwiastować, że Jezus powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem. A więc nie ma takiej możliwości, nie ma takich szans, byś do życia wiecznego, do życia z Chrystusem Jezusem mógł iść inną drogą. My jak wybieramy się w jakąś podróż, szczególnie kierowcy, biorą mapę i śledzą, jaką drogą będą jechać.
I są tacy, którzy wypisują sobie y, większe miasta na kartce, kładą przed siebie po to, żeby czasami nie zabłądzić, chociaż dzisiaj mamy nawigację i ta nawigacja nas prowadzi. I my niesamowicie tej nawigacji słuchamy, mimo to, że nie wiemy tak za bardzo, bo nieraz się zdarza, że ta nawigacja prowadzi nie tam, gdzie my byśmy chcieli, ale to w związku z tym, że zmieniają się różne drogi, są remonty i tak dalej. I dla mnie dzisiaj, drodzy bracia i siostry, Jezus jest taką drogą, tą nawigacją naszą do życia wiecznego. Absolutnie. Jezus jest drogą i ta droga prowadzi do prawdy i dopiero ta prawda daje nam życie. Życie w Chrystusie Jezusie, życie w Bożej prawdzie daje nam życie, daje nam prawdę, daje nam to, że możemy na ziemi funkcjonować mimo to, że jesteśmy w ciele. I popatrzcie, jak to wygląda. To wygląda w taki sposób, że Jezus jest drogą. Co to znaczy, że Jezus jest drogą? W jaki sposób Jezus dzisiaj dla nas jest drogą? W jaki sposób my dzisiaj możemy doświadczać w taki sposób namacalny, że On jest drogą? Co to znaczy, że Jezus jest drogą? Co to znaczy dla ciebie dzisiaj, drogi bracie i siostry? Również w pewnym momencie jest napisane, że, że nasz Pan to jest Słowo. Prawda? On jest Słowem. A więc dzisiaj drogą jest nasz Pan przez to, że czytamy Jego Słowo. Że czytamy Jego Słowo. Dzisiaj nie może funkcjonować Boże dziecko, rozwijać się duchowo bez czytania Bożego Słowa i bez re- respektowania tego Słowa w swoim życiu. My to Słowo musimy brać na poważnie. To jest droga. To jest droga, drodzy bracia i siostry. To jest ta nawigacja dzisiaj dla ciebie, byś mógł trzymać swoją koronę, dopóki nie zejdziesz z tego świata. Napisane jest, że jest ktoś, kto za wszelką cenę tą koronę chce tobie wyrwać. Jest ktoś, kto chce zniszczyć tą nawigację, którą jest Boże Słowo. Chce zamiast Bożego Słowa dać ci inne wartości w twoim życiu i przekonać cię, że to jest właściwe, że to jest dobre. Nie, to nie jest właściwe i to nie jest dobre. Przez czterdzieści ileś lat, cztery lata, kiedy idę za Chrystusem, nigdy nie zawiodłem się na Bożym Słowie.
Jeżeli czytam Boże Słowo i w jakiś sposób go nie rozumiem, to idę dalej. Nie zniechęcam się. Nie mam ambicji, by za wszelką cenę zrozumieć to Słowo. Widocznie na dzień dzisiejszy to nie jest mi jeszcze dane. Ale po pewnym czasie, kiedy czytam Boże Słowo, okazuje się, że rozumiem to, co nie rozumiałem dwa tygodnie temu. I na tym polega fenomen Bożego Słowa. Że Pan Jezus sprawia, Duch Święty sprawia, że to Słowo codziennie dla ciebie jest świeże i nowe, inspirujące. Amen? To jest cudowne i wspaniałe, jak możemy mieć taką społeczność z Bożym Słowem. A więc Jezus jest drogą. Jeżeli chcesz osiągnąć życie wieczne i masz już to życie wieczne, bo oddałeś Mu swoje życie, jeżeli nie chcesz się stracić, to musisz iść drogą, którą jest Jezus. To nie jest droga twoich, twojej elokwencji, to nie jest droga twojego pomysłu na życie, to nie jest droga, by szukać celów w jakichś książkach, w jakichś literaturach. To nie jest droga właściwa dla ciebie, chrześcijaninie. Drogą, drogą właściwą dla ciebie i dla mnie jest czytanie Bożego Słowa, bo to jest droga, a Jezus powiedział, ja jestem drogą, a więc jeżeli On powiedział, ja jestem drogą, to jestem tą najwłaściwszą drogą. Nie ma innej drogi do zbawienia oprócz mnie. Tak by Pan Jezus chciał dzisiaj nam powiedzieć. Nie ma innej drogi. A ta droga nie jest łatwa. Bo Jezus mówi, że kto chce iść za mną, co musi zrobić? Zaprzeć się samego siebie. Kto chce iść za mną, Jezus powiedział, musi stracić życie dla mnie, a wtedy je zachowa. A jeżeli będziesz chciał zachować życie idąc za Chrystusem, to je stracisz. Droga za Jezusem nie jest łatwa, ale chcę wam powiedzieć, że droga za Jezusem nie jest łatwa, ale jest błogosławiona. Przynosi mi wiele radości. A zwłaszcza wtedy, kiedy jestem smutny z jakiegoś powodu, kiedy jest mi źle, kiedy jest mi ciężko i tak szczerze mówiąc między nami mam tego wszystkiego dosyć. Macie takie chwile?
Tak.
Wtedy sobie siadam, czytam Boże Słowo lub siadam sobie i otwieram sobie taki swój notatnik, gdzie zawsze spisuję sobie słowa, które docierają do mego serca w momencie, kiedy je czytam i powracam do myśli, które wypłynęły z mego serca na podstawie tych słów. I tak wracam i to mnie zaczyna budować, że ludzie, jak ja się cieszę, że ja spisałem to słowo, jak ja się cieszę, że ja czytając Boże Słowo, spisałem te myśli, dzisiaj one dla mnie są życiem, są ratunkiem. Bardzo ważne jest, kiedy czytasz Boże Słowo, by notować, co przeżywasz w danym momencie. Być może to kiedyś ci się przypomni i to będzie dla ciebie wybawieniem.
To będzie dla ciebie odpowiedzią, którą Bóg kieruje do twojego serca. I czytam sobie te myśli, i czytam. Wtedy przychodzi taki pokój. I wtedy mówię tak: Panie, ja nie wiem, co, jakie będzie dalsze moje życie. Ale wiem jedno, chcę je spędzić z Tobą. Ja jestem drogą. Napisane jest, że Duch Święty, nasz Pocieszyciel, przez Słowo Boże objawia nam, wprowadza nas do wszelką prawdę. Ja jestem drogą i prawdą. Chrześcijanin nie może chodzić w innej prawdzie, jak tylko w prawdzie Bożego Słowa. Chrześcijanin musi znać prawdę Bożą. A gdzie jest zawarta Boża prawda? W Słowie Bożym, popatrzcie. Kiedyś, kiedy nie wiesz, jak postąpić w danym momencie, jaką podjąć decyzję, być może bardzo ważną, a może i najważniejszą w twoim życiu, bardzo ważne jest, by skierować się do prawdy, którym jest Boże Słowo. Bo my, chrześcijanie, mam przynajmniej taką nadzieję, darzymy wielkim autorytetem tą księgę. Ona nie jest nam obojętna. To jest chleb dla naszej duszy. Amen? To jest chleb. Ludzie świeccy, nie znający Boga, nie czują tego, co czujesz ty. <clears throat> Ty czytając tą Biblię, czytając tą księgę, rozjaśnia ci się twoje życie. <clears throat> Uczysz się Bożych dróg, jak mówi Psalm dwudziesty piąty. Uczysz się Bożych ścieżek. Ja mówię o czymś normalnym, o czymś zwyczajnym, o czymś, co możemy codziennie słyszeć z innych kazań, kiedy słuchamy na internecie. Ale możesz słuchać czterdzieści pięć kazań dziennie. Jeżeli nie zaczniesz stosować Bożego Słowa w swoim życiu, to nikt ci nie pomoże, tylko ciebie napompuje i nadyma, aż pękniesz. Przeczytaj jeden fragment Bożego Słowa. I niech on sprawi, że się zastanowisz nad swoim życiem. I to już wystarczy. Bo możesz czytać i słuchać, a jeżeli to tylko słuchasz po to, by, by spędzić jakoś miło czas. Ja czytam Boże Słowo po to, by się karmić. <clears throat> Dzisiaj powiedziałem mojej żonie, że nieraz mam takie chwile w moim życiu, że gdybym nie inwestował w Boże Słowo, gdybym nie siał w Boże Słowo, gdybym nie siał w relację z Bogiem, gdybym nie siał w, w, w relację w czasie modlitwy, w czasie postu, w czasie czytania Bożego Słowa poprzez to, co mówię, to są takie chwile w moim życiu, że nie mam siły na nic i wtedy to owocuje. Jest niesamowite. Mówię, Ela, ja nie mam siły się modlić, nie mam siły czytać Boże Słowo i <clears throat> nagle to, co zasiałem kiedyś w czytaniu Bożego Słowa, to przynosi mi życie. <clears throat> Słowo Boże mówi, że byśmy nieustannie się modlili. Jak to jest możliwe?
Człowiek, który rozmawia z Bogiem, to człowiek się modli. Nie chodzimy codziennie i co cały dzień i się modlimy. My jesteśmy modlitwą. To, co my robimy, jest modlitwą. Amen? Nasze pieśni, nasze, nasze myśli. To, co mówisz do brata, to, co mówisz do siostry, jest modlitwą. To, co czynisz dla bliźniego, jest modlitwą. Amen? To jest coś wspaniałego. Ja nie wiem, czy... Ja myślę, że wy wiecie, o czym ja mówię. To jest coś, co nie, nie potrafisz wytłumaczyć. Relacja z Bogiem to jest coś, czego nie potrafisz wytłumaczyć. Gdzieś tam masz jakieś obawy, czegoś się boisz, boisz, bo to jest coś nieznanego, ale z drugiej strony to cię pociąga. Chcesz dalej, chcesz więcej, chcesz więcej. W miarę jedzenia apetyt rośnie. Gdzie jest to napisane? W jakiej Ewangelii?
Nie.
<laughs> Ale jest to prawda, coś w tym jest. Że w miarę <clears throat> jedzenia rośnie apetyt. Jak jemy coś dobrego, rozkoszujemy się. O, jeszcze chcemy, jeszcze i w zasadzie tu już nie możemy zjeść, ale oczy jeszcze łakną. Jeszcze bym zjadła, jeszcze bym zjadł. Takie coś ja odczuwam, kiedy czytam Boże Słowo. Takie coś ty odczuwasz. I ta droga prowadzi ciebie do prawdy. Słowo Boże prowadzi ciebie do prawdy. Prawdy Bożej. Do prawdy, która obnaża twoją cielesność. Nie, przepraszam. Która obnaża moją cielesność. Do prawdy, która obnaża moje cielesne pragnienia. Do prawdy, która obnaża moje pragnienia, by mi było dobrze, by zadbać tylko o siebie. Bo tacy my jesteśmy z ciała. Tacy my jesteśmy z ciała. Ale jest napisane, że kiedy czytamy Boże Słowo, coś się dzieje z naszym ciałem. Nasze ciało zostaje podporządkowane Chrystusowi. Zostaje ujarzmiona wszelka myśl, jest napisane. Jest, jest poddana Chrystusowi. To jest tylko możliwe wtedy, kiedy doświadczasz tej prawdy, którą jest Boże Słowo, którą jest Bóg. Musimy poznawać Bożą prawdę, jeżeli chcemy, żyjąc na ziemi, żyć już życiem wiecznym. Nie ma życia wiecznego bez Bożej prawdy. Nie ma Bożej prawdy bez drogi, którą jest Bóg, którą jest Chrystus. Ja jestem drogą.
Jeżeli chcesz być szczęśliwym chrześcijaninem, jeżeli chcesz być chrześcijaninem spełnionym, to nie znaczy, że wszystko będziesz miał to, co sobie zapragnie twoje serce. Dla mnie szczęśliwy w Chrystusie to jest ten, który przeżywa osobiście Psalm dwudziesty trzeci. Choćbym szedł ciemną doliną, to niech się, niech się dowie sąsiad, sąsiadka i wszyscy, którzy są wokół mnie, że zła się nie ulęknę. Zła się nie ulęknę, dlatego, że nie ja jestem silny i mocny, ale Ty jesteś ze mną. Czy Pan Jezus Chrystus jest z Tobą? Zadaję Ci pytanie, czy Jezus Chrystus jest z Tobą? Czy jesteś dzisiaj na właściwej drodze, którą jest Chrystus? Jeżeli tak, życie wieczne jest Twoim udziałem, drogi bracia i siostry. A więc Duch Święty poprzez drogę, czyli poprzez Boże Słowo, objawia nam Bożą prawdę i dopiero Boża prawda daje nam życie. Boża prawda przynosi Ci życie. Nie Twoja prawda. Nie prawda pastora Szatkowskiego. Nie prawda kogoś tam. Jeżeli ktoś ma prawdę swoją nieopartą na Bożym Słowie, Bóg nie ma z tym nic wspólnego. Jeżeli do mnie ktoś przychodzi i mówi tak, mówi źle o kimś. I mówi, wiesz, ja mówię w trosce o niego. To ja mówię, idź precz szatanie. Bóg nie ma z tym nic wspólnego. Jak ja mogę mówić źle o Wiesiu, o, w trosce o Wiesia? To mówiłbym dobrze. A gdybym zobaczył, że on robi źle, to bym go chronił. Nigdy bym nie pozwolił, by to, co on robi źle, wyszło na jaw, tylko bym tak zrobił, by on z tego spokutował, prawda? Ja go chronię, bo to jest mój brat, to jest ktoś z mojej rodziny. To nie jest ktoś obcy. Jeżeli mówisz, że jesteś chrześcijaninem dojrzałym, to chcę ci dać trzy podpunkty dojrzałości chrześcijanina. Pierwszy punkt. Jeżeli jesteś dojrzałym chrześcijaninem i kochasz Boga, to jesteś we wspólnocie. A dlaczego? Bo wspólnota jest ciałem Chrystusa. Amen? Amen. Wspólnota jest ciałem Chrystusa. Wspólnota jest Kościołem Jezusa Chrystusa. A więc ty jako Boże dziecko nie możesz żyć bez wspólnoty. Po pierwsze, jesteś w wspólnocie. Po drugie, budujesz tą wspólnotę.
Budujesz, masz świadomość swojego miejsca w tej wspólnocie i robisz wszystko, poświęcasz się z różnej strony, ponosisz tego jakieś konsekwencje, doświadczasz jakichś braków tylko po to, by budować tą wspólnotę. Bo to jest coś, do, do wspólnota to jest coś, co, co jest wspólne. A więc po pierwsze, jesteś w wspólnocie, po drugie, budujesz wspólnotę i po trzecie, nie wyobrażam sobie tego, by się nie chronił. W jaki sposób Jezus uchronił wspólnotę? Umarł za wspólnotę. Umarł za Kościół. Umarł za ciebie. Umarł za mnie. A więc poniósł pewne poświęcenie, czyli chronił wspólnotę. Amen? A więc jesteś w wspólnocie, budujesz wspólnotę i chronisz tą wspólnotę. Jeżeli mówisz, że kochasz Boga, a wspólnota jest ci obojętna i sobie brykasz z kościoła do kościoła, z kwiatka na kwiatek, to zastanów się. Zastanów się, czy to jest to, o czym mówi Chrystus. Czy to jest to, o czym mówi Bóg. Jezus tworzył wspólnotę pierw z Ojcem, a później tworzył wspólnotę z uczniami. I dziwne, dlaczego oni chodzili z Nim i On ich nauczał. To jest pierwsza wspólnota, którą stworzył Chrystus. Uczniowie, którzy gromadzili się wokół Niego. <clears throat> By oni tworzyli Kościół. To jest coś wspaniałego, jeżeli patrzymy i czytamy Boże Słowo i, do, i dowiadujemy się, że właśnie Jezus Chrystus umarł za wspólnotę, za Kościół, umarł za ciebie. Nie ma życia duchowego, powiem więcej, nie ma rozwoju duchowego poza wspólnotą. Bo kiedy będziesz czytać Boże Słowo, kiedy będziesz szukać Bożej prawdy, to ta prawda Boża zawsze skieruje cię do wspólnoty. Nigdy nie skieruje ci przeciw wspólnocie. Nie ma takiej możliwości. Jeżeli ktoś ci to powie, to powiedz, jak ja, ja tego nie przyjmuję, bo to nie jest Boże. To nie jest Boże, ja tego nie przyjmuję. A już takie hasło, ja muszę odejść z tego kościoła, bo tu nie ma miłości, to mnie, to, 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 ja tylko to dziękować Bogu, idź chłopie, bo to nie jest twoje miejsce. Jak może nie być miłości w wspólnocie, której Panem jest Chrystus? Jeśli możesz mi to wytłumaczyć? To, że ty się kłócisz z żoną, a się kłócisz, wiem o tym, bo wszystko widzę. I to, że ty jesteś nieraz uparta, widzę wszystko, to nie świadczy o tym, że wy się nie kochacie.
O! No to dzisiaj jest konflikt, to jest, wiesz. Ale kochacie się? Amen. To, że brat z bratem troszkę się poodrażnią, no to, to jest naturalne. To nieraz oczyszcza. Ale to nie może dzielić. Absolutnie. To nie może dzielić Kościoła. Tak jak mała kłótnia nie może dzielić małżeństwa, a wręcz przeciwnie, oni się poznają i wiedzą, co i jak mają później funkcjonować. Aha, już nie będę mówił tego, bo to drażni moją żonę. Aha, już nie będę kładł talerza w tym miejscu nieumytego, bo żona będzie niezadowolona. I tak się uczymy życia. Też w Kościele, prawda? A więc On jest drogą. On jest prawdą. I drodzy bracia i siostry, On jest życiem. Amen?
Amen.
Jeżeli chcesz żyć w Chrystusie, czytaj Boże Słowo.